Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Na dzisiaj już taki filmik tematyczny. I dzisiaj bohaterką filmu będzie panterka, czyli taki motyw, który w tej chwili jest bardzo, ale to bardzo na czasie, bardzo, bardzo modny. Pojawiał się on na wybiegach projektantów w różnych tutaj stylizacjach na jesień, zimę 2024-2025. Zresztą myślę, że ten motyw jest motywem, który bardzo często przewija się gdzieś tam w popularnych kolekcjach, oczywiście często w takiej bardzo odnowionej już formie. A w ogóle panterka weszła w jakiś sposób do takiego kanonu mody czy stylu w latach 30. Tutaj, jeżeli chodzi o Europę, zasłynęła z takich panterowych, panterkowych, leopardowych strojów Josephine Baker. Ona tutaj wszystkim działała w Paryżu, a z kolei w Hollywood tutaj panterkę poznaliśmy za sprawą aktorki Marianne Nixon. I obie z tych pań ubierały się w panterę, ubierały się w zwierzęce wzory, aczkolwiek wtedy bardziej w ich interpretacji to były po prostu futra, naturalne futra, no bo wówczas wtedy jeszcze inaczej podchodzono do tego problemu. No i jako taki element stylizacji towarzyszyły im także żywe zwierzę. Marianne Nixon przechadzała się na przykład z leopardem, który miał przy okazji jeszcze wysadzaną brylantami obrożę. Ale jeżeli chodzi o modę, to tak naprawdę ten taki print, wzór pantery do różnych stylizacji w postaci nadruku materiałowego wprowadził Christian Dior w swoim koncepcji New Looku. Rzeczywiście zawarł też taki troszkę dziki, troszkę wyrafinowany motyw w dodatkach, tak jak na przykład widzicie na tym zdjęciu, ale także jako samodzielne ubrania, samodzielne stroje właśnie w oparciu o ten motyw. Wprowadził on także takie popularne i dzisiaj jeszcze w różnych stylizacjach, w różnych okresach mankiety futrzane, właśnie często o wzorze pantery, leoparda, albo też wzorze w ogóle zwierzęcym do płaszczy, do kołnierze futrzane, więc takie dodatkowe jeszcze elementy, które też dodają troszeczkę stylu. W latach kolejnych ten moment też się odradzał. On też był widoczny także w popkulturze. No na przykład, tak jak widać tutaj zdjęcie z koncertu Spice Girls, na pewno motyw rozpoznamy na tymże zdjęciu. Chociaż był też taki moment, kiedy pantera zaczęła nam się kojarzyć troszkę bardziej tandetnie i myślę, że do dzisiaj mamy często opory przed stosowaniem tego ciekawego, przyznacie, i takiego dość twarzowego także wzoru w naszych koncepcjach. No ja muszę powiedzieć, że bardzo wiele lat nie miałam niczego wzorki pantery. Jakiś tam czas temu też miałam szalik, ale niespecjalnie go lubiłam i chyba taką pierwszym elementem, który mi się rzeczywiście spodobał, to była właśnie ta koszula kupiona przeze mnie chyba 2 albo 3 lata temu. To jest koszula ze sklepu Kapal, która bardzo mi się podobała, ponieważ to jest wzór pantery, ale on jest taki troszeczkę przerobiony, tak? Tutaj to właściwie taka interpretacja wzoru pantery, a zawsze bałam się tego, że w stylizacjach panterkowy wzór będę troszeczkę wyglądała jak Kelly Bundy. Także tutaj długo, długo jego unikałam. Natomiast myślę, że można spróbować sobie ograć go, stosując także zasady do swojego stylu, bo oczywiście, że każda z nas ma swój własny styl i na przykład inaczej będzie wyglądała osoba, która tak jak ja ubiera się bardzo klasycznie, a inaczej będzie wyglądała osoba, która na przykład lubi ekstrawagancję i na przykład dla niej wzór panterki będzie świetny do stylu mob wife. Także to wszystko zawsze możemy przerobić przypuszczając jakby przez to, co nam się podoba, co my lubimy, w czym się dobrze czujemy, a potem popróbować sobie też różne takie printy, wzory włączać. Oczywiście, że tak jak ze wszystkim, jeżeli będziemy nosić panterkę, to jednym się spodobamy, drugim nie, jedni nas pochwalą, drudzy nas krytykują, a większość przejdzie obojętnie wobec naszych strojów. <laughs> Także to tak jest zawsze. Nigdy nie mamy wszyscy jednego gustu, a nie lubimy jednych jakichś stylów. No też mamy zupełnie różne podejście także do mody i to jest zupełnie naturalne i to jest dobre, ponieważ tak naprawdę ułatwia nam to zabawę, eksperymentowanie także z modą i także w moim przypadku to będzie włączenie tego wzoru w moje codzienne stylizacje. I na początek taka stylizacja, którą już pokazywałam na kanale, ponieważ myślę, że mogą też tu zaglądać te osoby, które wcześniej jeszcze nie widziały. Bardzo podobała Wam się ona wtedy i muszę Wam się przyznać, że ona powstała całkowicie spontanicznie. Musiałam sobie jakby dobrać jeszcze kolejną, ostatnią stylizację do tego, co już miałam przygotowane. No i spojrzałam, co mam w szafie, połączyłam to i wyszło właśnie coś takiego. No i to jest jedna z moich ulubionych w tej chwili jesiennych stylizacji. Tak rzeczywiście chodzę na co dzień, tak chodzę po ulicach, bardzo fajnie się w tym czuję. Oczywiście nie zawsze marynarkę mam narzuconą, mam też ją założoną na siebie. Także to też jest taki dowód na to, że czasami jak coś spontanicznie zrobimy, to rzeczywiście no, często to nosimy. Jeżeli chodzi o spódnicę panterkową, to ja ją noszę tak naprawdę niezależnie od tego, czy jest bardzo w trendach, czy niekoniecznie. Bardzo lubię na przykład ten zestaw. Wydaje mi się on taki bardzo bezpretensjonalny i jakoś ten taki sportowy taki vibe butów. No i taki bardzo prosta ta góra w stonowanych kolorach. Wydaje mi się, że ładnie też tą taką moją dzikość tej spódnicy łagodzą. W ogóle spodziewam się, że mogą być też pytania o spódnicę, bo jak ja ją pokazuję w jakichś stylizacjach, to pytacie, skąd ona jest, więc ona jest ze sklepu H&M, ale też chyba z 2 lata temu kupiona, natomiast warto tam zaglądać, bo oni mają rzeczywiście sporo tej panterki i to jest taka bardzo ładna wiskoza, taka grubsza, stabilniejsza, dobrze się nosi, mało się gnieci, zresztą zagnieceń na takim wzorze mniej też widać. No i tak, co przygotowałam Wam dzisiaj, jakie nowe stylizacje. Zostańcie ze mną i zobaczcie za chwilkę. No i pierwsza rzecz, czyli znowu dalej oswajamy panterę, troszeczkę ją łagodzimy. Spódnica panterkowa tym razem wystąpiła w towarzystwie wełnianej marynarki, połączonej z wełnianą kamizelką. To nie jest komplet, ale tak mi się świetnie udało dopasować rzeczywiście te dwa elementy, że wyglądają jak komplet. Spódnica ożywia tę stylizację, ale jednocześnie właśnie ta góra ją troszeczkę tak łagodzi. Tak już przy okazji jeszcze tylko Wam powiem, że w tej chwili jakby bardzo na czasie jest łączenie spodu z wierzchem na górze, czyli jakby nie robimy już takiej przykładanki, że na przykład czerwony marynarka, czarne bluzka, czerwone spodnie, czarne buty, choć mi się też tak jeszcze zdarza, ale bardziej nowocześnie jest w tej chwili jakby porównanie, ułożenie tych dwóch kolorów na górze ze sobą. No i do tego też założyłam w tej chwili czarne elementy, mam czarną torebkę i czarne buty, zamszowe, kozaki, takie lekkie, nieocieplane właśnie na taką porę roku. Warto sobie, zanim wyjdziemy, zawsze przymierzyć, zobaczyć, jak ten zestaw wygląda. Ja na przykład zauważyłam, że lepiej będzie, jak do tych kozaków będę zakładała rajstopy w kolorze czarnym, ale to też zobaczę, także też mogę sobie tutaj posprawdzać. W każdym razie fajny, miejski zestaw. Moja taka klasyczna strona osobowości mówi, że aprobuje. Też jeszcze przy okazji, to jest moje zdanie, Wy oczywiście możecie myśleć inaczej, mieć inne zdanie, bo to jest naturalne, ale wydaje mi się też, że ten wzór jest tak mocny, że on nie potrzebuje dodatkowych jeszcze elementów, znaczy dla mnie w mojej stylizacji, w stylu na przykład bardzo mocnej biżuterii, wyraźnie widocznej. Dla mnie na przykład, nie wiem, skóra pantera, a łańcuchy złote, bransoletka, kolczyki, to by było tak troszkę za dużo, ale oczywiście każda eksperymentuje i każda próbuje tak, jak jej to pasuje. I kolejna stylizacja, tak bardzo znowu grzeczna, chociaż mocno dzika, bo tutaj już wprowadziliśmy spódnicę, spódnica skórzana, w moim przypadku skóropodobna. Bardzo tęsknię za moją spódnicą, którą niestety już mi się zniszczyła, musiałam ją w zeszłym roku wyrzucić, ale ona była lepsza do tej stylizacji byłaby, bo ona była w ciemniejszym kolorze. To był taki piękny burgund, no i rzeczywiście myślę, że ten burgund tutaj bardzo ładnie pasował. No i też proste dodatki. Panterka ma różne barwy, także możemy tutaj pododawać sobie rzeczy w kolorze beżowym, w kolorze jasnym, takim brązie, czerni, ale też pięknie wygląda na przykład czerwień. I taka zgaszona, ale też mocna, intensywna. Myślę, że można popróbować sobie też na przykład z kolorem bordowym. Można też na przykład wypróbować sobie zieleń i też myślę, że będzie świetnie wyglądała do panterki. W stylizacjach, inspiracjach, które oglądałam, było dużo też jeansu. Ja akurat jeansu jakoś nie widzę, nie czuję tego, ale jeżeli to lubicie, to też można popróbować sobie właśnie ze spodniami jeansowymi, z kurtką jeansową, na przykład płaszczem. Też może to wyglądać też ciekawie. Jeżeli chodzi o tę koszulę, to właśnie jest to koszula taka, która ma taką bardziej interpretację wzoru pantery i to mnie w niej ujęło i to sprawia, że cały czas trzymam ją w swojej szafie i myślę, że w kolejnych latach jeszcze, dopóki mi się tutaj nie zużyje, nie zniszczy, jeszcze będzie w tych stylizacjach na pewno obecna. No i tutaj kolejna stylizacja, właśnie widzicie już w całej okazałości koszulę, którą w tej chwili mam na sobie. I to jest taki wzór, który bardzo lubię, dlatego że to jest takie mrugnięcie okiem, że to jest pantera, czy to jest wzór zwierzęcy, ale w takiej bardzo graficznej stylizacji. To jest jedna z tych rzeczy, które jak tylko zobaczyłam, to od razu zakochałam się. A bardzo niewiele takich rzeczy mam, ale rzeczywiście pamiętam, że widziałam ją na filmiku u Radzkiej i w ciągu godziny byłam w sklepie i już ta koszula była moja, po prostu miłość od pierwszego wejrzenia i cały czas jest w mojej szafie, myślę, że będę nosiła także dopóki ona mi się nie zużyje. A tutaj widzicie spodnie proste, szerokie, materiałowe, które też tak łagodzą cały ten taką mocny wzór na górze. Taki też drobiazg, detal, na który zwracam uwagę, to są buty, szpilki. W tej chwili szpilki z ostrym zakończeniem są znowu bardzo, bardzo na czasie, bardzo, bardzo modne. Nie nosimy już takich szpilek, jakie kiedyś były, takie bardzo długie, wydłużone noski, ale po prostu bardziej takie łagodne w stylu chyba lat 50., myślę, że mogę powiedzieć. I przy okazji, jeżeli szukacie bardzo wygodnych szpilek tego typu, jak ja mam tutaj, to Wam bardzo polecam. Sergio Bardi, to są szpilki zamszowe, szerokie, czy na moją wąską stopę, ale wygodne, szerokie, dla mnie, nie ściskają palców i naprawdę można w nich dużo, dużo czasu spędzić. No i ostatnia taka stylówka całkiem na luzie dla tych, którzy nie lubią albo boją się jeszcze wzoru pantery, albo nigdy nie mieli i nie wiedzą, czego polubią. No najprostszy sposób to zastosować panterkę w dodatkach, na przykład pasek, torebka, ja tego nie mam, o buty na przykład mogą być również, albo już całkowicie ekonomiczne rozwiązanie, czyli kupić sobie na przykład chustkę, szalik i zamotać na szyi, sobie sprawdzić, jak my się w czymś takim czujemy. A można stosować ten wzór właśnie w takich dodatkach, a jeżeli go pokochamy, to wówczas uzupełnić szafę garderobę naszą właśnie o ten wzór.
Dziękuję Wam dzisiaj bardzo za dzisiejsze spotkanie. No, tym filmikiem rozpoczynamy już taką jesień i właśnie serię także filmików stylizacyjnych pod tytułem Co kobieta 55+ o nieidealnej figurze nosi na co dzień. Także jeżeli jesteście zainteresowani, bardzo Was zapraszam do pozostania dalej ze mną w kolejnych filmikach. Pięknego tygodnia, miłej niedzieli, wszystkiego dobrego. Spotkamy się w czwartek. Pa!